Według moich informacji jest tu przejście, ale może się okazać, że go nie ma i wtedy muszę się cofnąć do Czackiego. Zaraz zobaczymy, jak mi to pójdzie. Także trzymajcie kciuki, czy będzie można tu przejść. Witam Państwa w kolejnym dniu moich szczecińskich wypraw. Jestem w tej chwili na Placu Lotników, no i na początku ulicy Kaszubskiej. Ta ulica, która jest niesamowicie niesamowita, będzie celem mojej dzisiejszej wyprawy. A więc zaczynamy. Tu się zaczyna Kaszubska, de facto ulica składająca się z czterech różnych ulic. Zresztą jak będziemy szli w kierunku południowym, bo idziemy w tej chwili na południe, w samo południe, na południe. Zobaczycie, że miałem rację. No cóż, ten pierwszy odcinek Kaszubskiej jest po prostu taką dolotówką jedynie do Galerii Kaskada, przez którą przejdziemy. Mam nadzieję, że nas nie złapią z tą kamerą, ponieważ specjaliści od handlu wielkopowierzchniowego nie za bardzo kochają takich gości, którzy nie wiadomo co robią z tą kamerą, nie wiadomo po co filmują, w ogóle to wiadomo, to jest ta sprawa bardzo podejrzana. A w tej chwili ulica Bałuki, która dalej przechodzi w Plac Żołnierza. O, jest zielone, akurat mamy trochę szczęścia. Tutaj też pokażemy, jak wygląda przejście. No i wchodzimy w tej chwili do Galerii Kaskada, ale nie będziemy w niej długo przebywać. Myślę, że około 15 sekund, jak nie krócej, gdyż po prostu wylecimy sobie z drugiej strony. No, niestety risky, risky, ryzykowne to jest. No dobra.
No nie. Przecież ja byłem szybciej.
Dobra. Idziemy. Będziemy się skupiali. Wszystkie te galerie wyglądają naprawdę podobnie. No i my przeszliśmy Kaszubską numer 1. Teraz będzie Kaszubska numer 2.
No i później pod koniec Kaszubskiej numer 2 będziemy mieli pewne wrażenie, że Kaszubska już się skończyła, ale to będzie mylne wrażenie. Akurat tutaj zabudowa typowo szczecińskiej, czyli typowo szczecińska przedwojenna. Oczywiście nie mówię o kaskadzie, tak? Mówię o kamieniczkach, kościółku, którego wieżę widać. Ja się na chwilkę obrócę, żeby pokazać, jak wygląda tutaj galeria. To wstęp, wjazd do galerii Kaskada. Okej, jedziemy dalej. Po prawej stronie mamy kościół Jana Chrzciciela. Jeden z trzech, a w zasadzie jedyny duży kościół katolicki w przedwojennym Szczecinie, gdyż wszystkie kościoły były kościołami protestanckimi, tak?
Gdzie to było?
No ale wiadomo, że Niemcy to kraj raczej protestancki, ale no kościół ładny jest, nie można powiedzieć, nie można powiedzieć. Zresztą wewnątrz również wygląda całkiem, całkiem sympatycznie, tak bogato zdobiony. Jeżeli ktoś lubi tego typu cudeńka architektoniczne, to można odwiedzić. Kościoły jeszcze w Polsce są otwarte, można sobie wejść, kiedy się chce. No prawie kiedy się chce, tak? No i teraz jest zagwozdka, czy idziemy stroną prawą, czy stroną lewą. Jako że będziemy później zakręcać w lewo, no to pójdziemy lewą stroną. No i cóż, teraz się na chwileczkę zatrzymamy, aby zreferować Państwu, na jakich ulicach się znajdujemy. To ta ulica, którą widzimy, to jest ulica Bogurodzicy, w tle Niepodległości. Jeżeli się obrócimy w drugą stronę, to tam w tle widać ulicę Świętego Wojciecha. No i lecimy dalej. No to ładne kamieniczki, typowo szczecińskie. Akurat zabudowa w tej części ulicy Kaszubskiej przetrwała bombardowania naszych sojuszników. Gorzej będzie dalej. No ale to też parę słów na ten temat powiemy. Jak nazywała się przed wojną ulica Kaszubska? Prosta nazwa to była Elisabethstrasse, czyli ulica Elżbiety.
No i też była złożona z takich odcinków, natomiast była jedna gruba różnica. <laughs> Już dwie grube różnice. Nie było Galerii Kaskada. Tak, to po pierwsze. Był Haus Ponad, tam się pisało, czyli jakby odpowiednik tej socjalistycznej kaskady. I jeżeli chodzi o tutaj Plac Zwycięstwa, to nie znalazłem dokładnego zdjęcia przedwojennego, które by tutaj opisywało. Natomiast prawdopodobnie ten odcinek był przejezdny. Tak na 90% był on przejezdny. Tak z mojej analizy to wynika. Aczkolwiek muszę te 10% zostawić sobie tej niepewności, ponieważ nie znalazłem bezpośredniego zdjęcia. Z planu przedwojennego Szczecina wynika, że była przejezdna, tak? Ale to wiadomo, to nie jest aż tak precyzyjne. Mamy czerwone światła, więc rzucimy sobie okiem na Medicusa. Medicus to jest znana firma, spółdzielnia lekarzy specjalistów. Tutaj można przyjść do lekarza, oczywiście płacąc za wizytę, tak? Natomiast nie czeka się w kolejkach. No i Medicus jest znaną firmą, no tak można powiedzieć, firmą, tak? W Szczecinie. Myślę, że istnieje, jeszcze będzie długo, długo istnieć. W tle oczywiście brama portowa, czyli Am Berliner Tor, czyli brama berlińska po niemiecku. No, jeden z nielicznych zabytków, który tak ładnie tutaj przetrwał. Wiadomo, że Szczecin był kiedyś, no, nazwijmy to militarną twierdzą. I dopiero w połowie XIX wieku władze Szczecina zrezygnowały z tych wszystkich fortów, Leopoldów i tak dalej. No i zaczęły tworzyć nowoczesne, normalne miasto. O, tu była kiedy Kafe Uśmiech, tak, to istnieje długo. Tak? O, właśnie, Kafe Uśmiech. Kiedyś jak byłem takim szczeniaczkiem, ale już takim szczeniaczkiem, który mógł sam pójść do kawiarni, to chyba z 2-3 razy tu byłem z kolegami. No i teraz to jest nowość tutaj, to przejście. Powiem szczerze, że pierwszy raz nim idę i umożliwia ono właśnie przejście z Kaszubskiej do Kaszubskiej przez Plac Zwycięstwa, bo poprzednio byłem prawie pewny, że będę musiał robić objazd. Natomiast okazuje się, że Te prace tutaj dobiegły końca i zdecydowano się na to rozwiązanie wybudowania tego przejścia. Zresztą bardzo dobry pomysł. A my znowu jesteśmy na Kaszubskiej. Tak. Hop, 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 szybko, szybko, bo nas przejadą. Cóż to nowego? No coś nowe jest oczywiście ten Posejdon cały. Tutaj nazywa się to Moksy. Prawdopodobnie części są różnie nazwane. Dlatego widziałem też na planach, że to się nazywa Moksy. Tam renowacja hotelu. Hotel taki. <clears throat> Posejdon, Posejdon, jednak jest ta nazwa Posejdon, tak? A Moksy to jest chyba... No nie wiem, co to jest Moksy. Wybaczcie mi moją ignorancję. Jeżeli ktoś będzie wiedział, to proszę o czy to jest hotel, czy to jest coś innego. Prawdopodobnie hotel, ale zostałem zaskoczony po prostu. Tutaj mamy uliczkę Partyzantów, przy której jest był Rocker Pub. Ja tam dawno, bardzo dawno nie byłem, ale była to instytucja popularna, jak byłem troszkę młodszy. No i cóż, aha, no właśnie, tutaj jest bardzo ważna rzecz. Przejdę na drugą stronę, żeby Państwu przybliżyć pewien budynek, którego nie ma, ale był ważny. W tym miejscu mniej więcej była bardzo piękna szkoła. Szkoła imienia cesarzowej Augusty Wiktorii. Dokładnie w tym miejscu. I nazywana ona była Czerwonym Budynkiem ze względu na bardzo czerwoną cegłę, która się po prostu wybijała tutaj w naszej szczecińskiej architekturze po bardzo ciężkim bombardowaniu przez naszych sojuszników, aliantów. Podjęto decyzję nieodbudowywania tej szkoły. To była czterokondygnacyjna szkoła, bardzo ładna. No i w miejsce, no szkoła średnia, tak? To nie była podstawówka, to była szkoła średnia. No i zbudowano oczywiście, tak jak widać, budynki mieszkalne.
Sami ocencie, która architektura wam bardziej się podoba. W tej chwili musielibyśmy mieć czapkę niewidkę, żeby przejść przez tą bramę, a jest to areszt śledczy w Szczecinie i niestety nie ma przejścia i musimy zrobić taki mały detour. Tu jest kościół baptystów, ładnie odnowiony. Jest jakaś tablica informacyjna, a podejdziemy. Dlaczego nie? Spróbujemy przeczytać, co tam jest ładnego napisane. Kaplica Kościoła Chrześcijan Baptystów w Szczecinie, budowana w 1855 roku, jest najstarszym tego typu obiektem w Polsce, jeden z najstarszych w kontynentalnej Europie. Okej. I tu nawet jest zdjęcie. Oczywiście chrześcijanie baptyści są protestantami. No to może parę słów na ten temat, bo to jest moim zdaniem pasjonująca historia. No, może nie każdy będzie podzielał moją pasję, ale generalnie chrześcijaństwo dzisiejsze to jest bardzo, bardzo silna społeczność. Dzieli się na takie trzy odłamy. To jest katolicyzm, prawosławie i protestantyzm. Przy czym, że protestantyzm jest pojęciem bardzo, bardzo ogólnym i w telegraficznym skrócie rzecz biorąc, po wystąpieniach pana Marcina Lutra, który stwierdził, że do interpretacji Pisma Świętego nie jest potrzebny Kościół, tylko wystarczy go czytać, powstał w zasadzie protestantyzm. Na tym on polega. Protestantyzm polega głównie na czytaniu Pisma Świętego, natomiast w katolicyzmie i w prawosławiu podstawą wiary jest zarówno Pismo Święte, jak i święta tradycja, która mówi o tym, że Pismo Święte powinno być interpretowane przez Kościół, a nie przez indywidualnych wiernych. Można jeszcze dodać, zanim wejdę w 3 maja, można jeszcze dodać taki fakt, że niestety Marcin Luter jednak trochę się pomylił, bo uważał, że Kościół jest niepotrzebny, czyli jakaś, powiedzmy, instytucja nadrzędna do interpretacji Pisma. No ale skutkiem jego działań jednak było powstanie co najmniej 600 lub, jak niektórzy mówią, 20 tysięcy tak zwanych denominacji protestanckich i każda z nich inaczej to pismo interpretuje. W związku z tym Jest to ciekawy temat. Dobrze, koniec już o lutrach i innych. Jesteśmy w tej chwili na ulicy 3 Maja i robimy ten detour taki mały, czyli objazd, ażeby znowu znaleźć się na ulicy Kaszubskiej. Wejdziemy w Śniadeckich, tam później sobie tam pod murkiem przejdziemy. A tutaj po drugiej stronie mocno remontowany Adolf Hitler Plac, <laughs> bo tak się nazywał przed wojną. Dzisiaj plac Batorego. Tak, tam był Adolf Hitler Plac. <clears throat> Czyli Niemcy, no ten kult wodza był tak duży, że nazywano place i ulice jego imieniem, mimo że jeszcze żył. Ja nie jestem zwolennikiem takiego nazywania, bo to różnie tam bywa, że się okazać, że jakiś bohater później okazał się szują. <laughs> No i co? No i znów zmieniamy ulicę, cały czas nazwy. No, nie wiem, czy to ma sens. Tak zakładam, że przejdę tędy, bo nie jest tajemnicą, że jestem tu, dokładnie w tym miejscu, jestem pierwszy raz. Co prawda przygotowałem się do tego spaceru i według moich informacji jest tu przejście, ale może się okazać, że go nie ma i wtedy muszę się cofnąć do Czackiego. Zaraz zobaczymy, jak mi to pójdzie. Także trzymajcie kciuki, czy będzie można tu przejść. Wjazd wyłącznie dla pracowników więziennej służby. Nie. Chyba będzie problem. Chyba będzie problem. No tak, tam jest dalej, nie ma bramki chyba. Nie będę ryzykował. Okej, w każdym razie niewiele straciliśmy, bo zapoznaliśmy się z ulicą Śniadeckich. No to musimy iść do Czackiego w takim razie. Jest następna. Trochę mnie plan tutaj zmylił. Chyba że pójdziemy tędy. Nie. Po co błądzić, prawda? Niektórzy z naszych widzów mogą pomyśleć, no panie, co pan tutaj pokazuje Szczecin, nie wiesz pan, gdzie idziesz. Tak, no tak to wygląda. No niestety ja nie mam ani funduszów, ani czasu na przygotowywanie każdego odcinka w 100% z wizjami lokalnymi i tak dalej, i tak dalej. Po prostu nie mam na to czasu, dlatego lepiej wydaje mi się, że jest jak jest. Czyli czasami Pobłądzimy sobie, ale to jest takie błądzenie, powiedzmy, kreatywne. Mógłbym tędy pójść, ale pójdę tędy. Po prostu jakby większe, ciekawsze widoki być może będą. O tym Adolfie Hitlerze to już powiedziałem. Jeżdżą tramwaje po ulicy 3 Maja. Jak widać, numer 9. No jest Czackiego, tutaj już na pewno odbijemy do Kaszubskiej z powrotem. Podwóreczko. No, takie klasyczne szczecińskie podwórko. A to, że błądzę tutaj przy areszcie śledczym, dobrze o mnie świadczy. To znaczy, że nigdy tu nie byłem. Tak, można taki pozytywny wniosek sobie wyciągnąć. Przejdziemy. No tak, ta Kaszubska właśnie jest niesamowicie oryginalną ulicą. Tak, to jest ta brama, którą widzieliśmy od Śniadeckich. No i chyba jest rzeczywiście zamknięta i nie dałoby się. Ale z ciekawości mam za tą klamkę pociągnąć tę zieloną? Czy się nie rozczarujemy? Nie, jest kłódka. Dobra, nie przeszlibyśmy tędy. O, i pojawia się znowu nasza kochana ulica Kaszubska. Pójdziemy środkiem ulicy, zrobimy dym. Po lewej mamy coś w rodzaju chyba boiska szkolnego. A tutaj, o, powiedzmy, pokażemy tą perspektywę właśnie aresztu śledczego. Jeżeli wejdziecie sobie na plan tego aresztu, nawet jest kaplica więzienna, czego wcześniej nie wiedziałem.
A teraz no, mamy ulicę Drzymały. Wiem, że jedna z naszych koleżanek, która ogląda nasze filmiki, gdzieś tutaj mieszkała na ulicy Drzymały. Ale ulicą Drzymały się zajmiemy w innym filmiku. A my do Amtsgerichtu. Amtsgericht, czyli sąd. Tak, był przed wojną i jest po wojnie. Widocznie sądy są uniwersalne bardzo. No ale budynek absolutnie przedwojenny, niezniszczony, wygląda świetnie moim zdaniem. To zaraz przyjrzymy się. Zresztą już widać ten czerwony budynek wyraźnie się wybija architektonicznie spośród innych konstrukcji. A ulicą, którą zaraz przekroczymy, jest ulica Narutowicza, naszego prezydenta, który zginął śmiercią tragiczną. Nie będę tutaj bawił się w oceny polityczne. Chociaż czego nie. <laughs> O, zobaczmy, no fajnie to wygląda. Świetne, świetne. To cegiełka. Gabriel Narutowicz robił wszystkim dobrze, tylko nie Polakom. Tak by go można podsumować w pewien sposób. No i człowiek, który przez jednych jest uważany za bohatera, drugich za wariata, po prostu go zastrzelił, ponieważ nie mógł tego znieść. Jakie były motywacje mordercy Narutowicza? Tego się nigdy nie dowiemy. Te prawdziwe oczywiście. Okej, a tutaj mamy Kaszubska 42, czyli budynek sądu. Mamy cały czas podobne klimaty czerwonej cegły. I już chyba, nie wiem czy widzicie, napis policja, prawda? Bo to jest oczywiście budynek policyjny. Tutaj ulica Limanowskiego, na którym powiem szczerze, chyba nigdy w życiu nie byłem. Chociaż głowy dać nie mogę.
Ale to tak jest. No, jeżeli jesteśmy mieszkańcami dużych miast, to jest masa ulic, na których nigdy w życiu nie byliśmy. Dotyczy to każdego miasta. Oczywiście Szczecin nie jest żadnym wyjątkiem tutaj. Czy moja skromna osoba. O, tak, z której strony weźmiemy? A może weźmiemy z tej strony, jeszcze tutaj. Ta Kaszubska, ona jest strasznie, strasznie nierówna, prawda? Macie takie wrażenie, jakbyście na różnych ulicach byli cały czas. Komisariat Policji Szczecin Śródmieście, tak? Komenda Miejska Policji w Szczecinie, Komenda Wojewódzka Policji w Szczecinie, Wydział Kadr i Szkolenia. Także tutaj formalnie chyba zaspokoiłem ciekawość. Takie trzy piękne motorki sobie tutaj stoją. No, nieprawidłowo. Nieprawidłowo, bo musi być, jeżeli motocykl się parkuje na chodniku, co jest dozwolone, musi być odległość 1,5 metra dla pieszych, tak? A my powoli zbliżamy się do końca ulicy Kaszubskiej, mijając ulicę bardzo smacznie brzmiącą Owocowa. Owocowa. Nowe Miasto. I tutaj mamy budynek, który jest budynkiem przedwojennym, oczywiście, zresztą widać. I jeżeli się nie mylę, a mam nadzieję, że się nie mylę, był tu ośrodek dla głuchoniemych kiedyś. Okej. To tak na 95%, tak? Na 95%, bo wcześniej studiowałem troszkę te stare zdjęcia i tak mi wyszło, że to jest ten budynek. No dobrze. Ulica Czarnieckiego. Tutaj mamy zjazd, no praktycznie pod dworzec kolejowy. A tutaj mamy przejście do ulicy Potulickiej. No i tam nasz spacerek tutaj się musi zakończyć, ze względu na to, że do tych garaży już nie wejdę raczej. Także Dzięki serdeczne za tą naszą kochaną kaszubską dzisiaj. A tu jeszcze pokażę na koniec, bo tu z górki to fajnie widać. Po prawej stronie za tymi garażami jest lokomotywownia, jakbyście się pytali. I dosyć duży obiekt, w którym parkują sobie <laughs> lokomotywy. No, dosyć efektowny widoczek tutaj jest, prawda? Z ulicy Czarnieckiego. No dobra, kochani. Jeszcze raz dzięki za spacerek i do następnego. Trzymajcie się.